Witam Was w kolejnym odcinku z Minecrafta i dzisiaj będziemy robili tak jakby tą bazę, nie? Bo poczekajcie, bo to jest taka ciemna, niemiła baza, a w tym odcinku chciałbym ją przerobić na to, że będą pnie z drewna i będzie tutaj przyjemnie i nie będzie to wyglądało jak dziura kreta. O. I tutaj będzie drewno i w tym odcinku będą remonty. I teraz już mi się nie śpieszy, więc ten odcinek będzie taki luźny. I no nie, no woda mi się nie postawiła. I będziemy... Także widzicie, postarałem się i są dwa odcinki, mimo to, że mi się śpieszyło. Ale jutro niestety jutro to chyba będzie jeden. No chyba, że zostawicie 5, nie, no chyba, że zostawicie 7 łapek w górę, to będą dwa, no. Więc idziemy sobie ściąć drewno i będziemy remontowali. Także na wstępie zapamiętaj, zostaw suba, udostępnij film znajomym, żebym po prostu wbił te 30 subów, bo brakuje tylko jednego suba! No, no. I na start muszę pomyśleć. Na start potrzebuję 12 pni drewna. Czyli gdzieś tak 12 pni drewna by się przydało, bo 12 ogólnie, a 20 na podłogę, na sufit, ale na podłogę będzie cobblestone, więc no. Już 17, dobra. Ej, ja mam jeszcze tutaj drewno, dobra. To git, jeszcze sobie zetnijmy. Bo dla mnie bardzo relaksujące jest ścinanie siekierą dębowego drewna. W ogóle mamy koksa, którego znaleźliśmy w poprzednim odcinku. I tak. Idziemy sobie do naszej bazy. Zjedzmy sobie. I tak.
Idziemy. I w sumie... Nie no, nie wierzę. Nienawidzę kałamarnic w Minecrafcie. Nie są do niczego przydatne, ale kiedy było głosowanie na moby do Minecrafta, to Dream na swoim Instagramie albo Facebooku zawiesił taki post: głosujcie na Squida. Nie wiem po co, ale moim zdaniem to jest mega niepotrzebny mob. W sumie w niczym się nie przydaje, po prostu mnie on po prostu denerwuje. Bo po prostu mnie denerwuje, okej? Nie posądzajcie mnie tutaj o kryminalistę, że nie lubię kałamarnic. I tak, zacznijmy sobie od podłogi. I pod sam koniec odcinka, jak już zobaczysz efekt mojej bazy, to napisz w komentarzu, czy wam ile na 10. No i fajnie będzie. Pod tym filmem mam nadzieję, że też będzie miniaturka. Ale chyba tak. Ale te łóżko wygląda od spodu dziwnie. Mamy już podłogę. Więc dobra. Nie to. Mamy już podłogę. Ale też tą bazę trzeba by powiększyć. Powiększyć, no właśnie, powiększyć. Więc trzeba tutaj ściany powiększyć i niestety nie mogę robić, nie umiem robić cięć na Windows 10, ale nadal szukam, żeby te filmy były troszkę krótsze. Nie poddaję się, staram się. Możecie to docenić, więc zostawcie łapkę w górę. Tak to docenicie. To tylko jedno kliknięcie w ten kciuk do góry. A dla mnie to jest mega motywacja. Tak poza tym wpadajcie na kanał mojego przyjaciela Kuby.
Ohio.
Właśnie tutaj siedzi obok mnie, pozdrawiam. Możesz się przywitać.
Cześć wszystkim. Dzisiaj nie było odcinka, niestety, przepraszam. No ale nic, mam nadzieję, że się nie złościcie.
Wyjaśnienia na komisariacie z powodu braku filmów. Może nie będzie mandatów.
Oby.
Oby. Panie policjo youtuberska, my tylko przez 2 dni filmów nie wpuszczamy, a wy już chcecie nas zaaresztować. Co to za świat? Wiem, wydurniam się, ale mam dobry humor. Lelele. My kopiemy. Mam nadzieję, że nam się kilof nie skończy. Bo by było kipsko. Ale w następnym odcinku, poza odcinkiem, wykopię żelazo i zrobię następny, więc no. Lele. Także jeżeli jesteś moim widzem i nie subujesz Kuby V3, to po prostu jeżeli jesteś moim widzem i to po prostu wpisz sobie Kuba V3 Truck Simulator, to ci wyskoczy taka ikonka z pieskiem, to kliknij subskrybuj. No. Dobrze powiedziałem?
Tak, dobrze powiedziałem.
W końcu nic nie pomyliłem. No. Bo dążymy do celu 30 subów. Tak, że tak powiem, chcemy oszukać przeznaczenie, które nas oszukuje już przez kilka lat. Dziwnie to zabrzmiało. Tak więc... Matko Bosku! Matko Bosku! Przecież nie będzie mi potrzebny... Matko Bosko. Dobrze. Co? Co tu się stało? Halo? No. Tak więc wpadajcie na kanał Kuby. Wpadajcie też kanał na mojego kolegi Filipa i mojego kolegi, drugiego kolegi Kuby też. No i no. Chyba już ich reklamowałem. Więc no, więc spoko, więc powinniście wiedzieć, co trzeba robić. I teraz robimy poduszkę, podłogę.
Nie mamy patyków. Co ja żem zrobił? A właśnie, co ja robię? Przecież można zrobić tak. Na co ja liczyłem? Tak. Tak. Tak się tego nie robi. Przepraszam za odgłosy w tle, ale czasami ludzie potrafią być dziwni i nienormalni i czasami Kuba potrafi być nienormalny, ale to tylko czasami.
Nienormalnie.
Ja tak samo oczywiście. No i skończmy temat, bo trochę dziwny ten temat. Nie chciałbym, żeby tutaj ktoś mnie osądzał w komentarzach, że obrażam ludzi. Ale więc skończmy ten temat. Napiszcie w komentarzu, czy zrozumieliście to, co wam mówiłem w poprzednim odcinku, czyli to, ile ma liter Minecraft, ile ma okienek, pasek w Minecrafcie. I jeżeli to wam się zgadza, to zostawcie suba i napiszcie w komentarzu, czy kumacie. Pójdźmy w ogóle spać. No, dobrze. Poczekajcie, bo muszę zamknąć drzwi. No, już wszystko ok. Tak więc dokończmy budowanie. Tutaj architekt. Dobra. Budujemy, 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 jeszcze raz budujemy. Jesteśmy Bob budowniczy. Możecie napisać w komentarzu, czy oglądaliście Boba budowniczego. Bo ja jak byłem mały, to często oglądałem.
A ty oglądałeś?
Tak.
Kuba też oglądał Boba Budowniczego, także
Kto nie oglądał?
dziecko, które się jeszcze nie urodziło.
No niby tak, no.
No niby tak. Big Brain! Big Brain. Widzowie, ja chciałbym jeszcze zrobić taki trik. Nie wiem, czy ten film nie będzie zbyt długi, to po prostu ten film przedzielę na dwie części.
O.
Matko Bosku. Ja chcę się dowiedzieć, dlaczego to mi kurde nie świeci. A więc pyk. I tutaj mamy już piasek. Więc niezbyt fajnie. Kiedy to nagrywam, jest 17:35, ale ten film wpuszczę o 20:00. Bo chcę, żebyście zdążyli obejrzeć mój poprzedni. Oj, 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 łopanie. No co jest? No nie! Halo? Trzeba wyjść. O matko. Co jest? No! No jak? Co? Ale jak? Jak ja mogłem to... Co? Ale... No halo, no ja nic tutaj nie zrobiłem. Techniką opróżniania piasku. Ja nie wierzę.
Przepraszam.
Kuba jadł dużo kapusty. <laughs> Puszcza filmy w tle. Przepraszam was za odgłosy, ale...
Jestem głupi po prostu.
Ja mu tego nie wmawiałem, on sam tak uważa, więc... Moim zdaniem to jest bardzo intelektualny człowiek. Mówiąc ładnie.
Zajęłem?
Trochę za bardzo moim zdaniem żyje internetem i trochę za dużo zna tych memów. Żelazo! Dobra, gościu, mamy żelazo. Znaleźliśmy żelazo i nawet kilof nam się nie wziął do paska. Dwa żelaza. No nie, no ja jestem okropnym bobem budowniczym. Co mi przyszło do głowy, żeby budować? Najłatwiej ściągnąć mapkę z internetu, a nie się wysilać. Matko. To jest pierwsza część budowania. No i poza odcinkiem zrobię tutaj trochę i w następnym odcinku będę już tutaj itemy dawał, także w tym odcinku byłoby to na tyle. Jeżeli jesteś nowy, to zostaw suba, jeżeli jesteś starym widzem, zostaw łapkę w górę, udostępnij ten film, żebym trafił do większej ilości obserwacji. Także pamiętaj, wpadaj na kanał Kuby V3, na kanał mojego drugiego kolegi Kuby, na kanał Filipa i co? Pa, pa!